Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na moim kanale. Poznajecie ten kadr, prawda? To jest kadr tech newsowy, bo dzisiaj przychodzę do Was z super gorącym newsem. Teraz w najbliższym czasie będziemy takich newsów mieć coraz więcej. Ja nie mogę się ich, przyznam szczerze, doczekać, ponieważ rozwój rynku komputerowego zawsze, zawsze napawia mnie optymizmem, nawet jeżeli to nie są producenci, firmy i tak dalej, których ja osobiście jestem jakimś fanem, bo nie jestem, prawda, wolny od ukierunkowań rynkowych z tego względu, że jak każdy człowiek mogę darzyć sympatią bardziej jedną albo drugą markę. Ale bez względu na to i tak, jeżeli idzie cały rynek do przodu, jeżeli jest popychany nawet przez nielubianą przeze mnie markę, to ja się bardzo cieszę. I tutaj powiem Wam, że chyba zacznę lubić AMD. Naprawdę. Ten przeciek jest tak gorący, że wydaje mi się, że Intel ma się czego bać. Ale najpierw intro, a potem powiem Wam więcej o wydajności topowego Ryzena na Zen 3. A więc jak już wspominałem, dzisiaj omówimy sobie przeciek na temat wydajności Ryzena 5900X, czyli następcy 3900X. Cóż, dlaczego seria 5000 będzie się tak nazywać? Powoli zaczynam mieć wrażenie, dlaczego tak będzie, ponieważ skok wydajnościowy między Zen 2 a Zen 3 będzie tak duży, że trzeba podnieść ten numerek aż o dwie cyferki, żeby pokazać, jaką moc będzie miał najnowszy Ryzen. No i wszyscy jego bracia, bo jednak ta seria 3900 to jest taki bezpośredni konkurent i dziewiątki od Intela. No wiadomo, Ryzen 7, no to i 7, Ryzen 5 i 5. Jeszcze była ta wersja Ryzena 3, Ryzena 9 9, 3950, to taka zboostowana, natomiast on nie wprowadzał aż tak wiele usprawnień i mocy w stosunku na przykład do gier, co właśnie topowy 3900 oferował w sporo niższej cenie. Co ważne, tak, te procesory będą też wspierać podstawkę AM4, no i płyty z serii 400 i 500. Niestety chyba starsze płyty z serii 300, 200, no niestety nie będą tutaj wspierane. Prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Natomiast wracamy do wydajności. Pamiętajcie, zostawcie suba, żeby nie ominęły Was dalsze newsy związane z premierami AMD, ponieważ ich w nadchodzącym miesiącu będzie cała masa, a ja będę dostarczał przedpremierowe przecieki, newsy i popremierowe wnioski prosto do Was, no bo to lubię robić, lubię pogadać sobie o sprzęcie. I dzisiaj, tak jak zapowiadałem, Ryzen 9 5900X, 12 rdzeni, 24 wątki. Powiecie, mieliśmy to już, tak. Tutaj nie ma żadnej aktualizacji i moim zdaniem to dobrze, bo jednak AMD ma trafiać w segment ten gamingowy, ta właśnie 3900. I tutaj po co więcej rdzeni? Gry jeszcze tego nie umią wykorzystać. Trzeba pójść w coś, no zresztą widać to po Intelach, nie? i9 miażdży 3900, pomimo tego, iż ma dwa rdzenie mniej, 4 wątki mniej. Dlaczego? Ze względu na dwa czynniki, które definiują tak naprawdę wydajność procesora. Ponieważ dokładanie rdzeni wbrew pozorom, teraz powiem coś takiego, nie jest aż takie trudne. Dokładanie kolejnych rdzeni, zwłaszcza w przypadku AMD, które może sobie mają taki zwyczaj sklejania tych procesorów z kilku takich klastrów. No i to nie jest aż takie trudne produkować sobie kolejne, więcej rdzeniowe procesory, ale one w pewnym momencie w grach nie przynoszą nam więcej wydajności. Co przynosi tą wydajność? Ano, tą wydajność przynosi taktowanie rdzenia i to, co zawsze podkreślam, a co wiele ludzi totalnie pomija w podawaniu, znaczy, bo nie ma oficjalnej specyfikacji, jeżeli o to chodzi, ale jest to czynnik definiujący tak naprawdę wydajność procesora w grach, a mianowicie IPC, ilość instrukcji na cykl. Co to takiego ilość instrukcji na cykl? Jest to ilość instrukcji, jaką procesor może wykonać w jednym cyklu zegara. Taktowanie mówi nam o ilości cykli w jednostce czasu, natomiast właśnie IPC to jest ta ilość instrukcji, które procesor wykonuje właśnie na jeden cykl zegara. I jeżeli teraz wzięlibyśmy Ryzena 3 serii tam Zen 2 serii 3000, porównali z Gen 10 Intela, to przy tych samych zegarach, przy takiej samej ilości rdzeni Intele będą wydajniejsze w grach. Jak to się dzieje? Ano właśnie przez to magiczne IPC, których większość osób nie podaje. I tutaj właśnie AMD będzie ulepszać ten aspekt. Ten aspekt, który składa się na wydajność jednego rdzenia, czyli taktowanie ma być aż o 400 MHz większe i ma być ustawione na poziomie 5000 MHz dla właśnie tego topowego Ryzena 5900X. I dodatkowo wzrost IPC na poziomie od 10 do 15%. To jest moim zdaniem bardzo duży wzrost wydajności, jeżeli chodzi o IPC. Mniej więcej taki właśnie wzrost wydajności miała Zen 2 względem Zen tej podstawowej pierwszej generacji, czyli Ryzenów serii 1000 i serii 2000 i widzicie, jaki tam był wzrost wydajności w grach. Gigantyczny. Tak samo duży przeskok może być pomiędzy Zen 2 a Zen 3. I tutaj, jeżeli taki duży przeskok nastąpi, no to mam nadzieję, że Intel wyciągnie szybko swoją Gen 11 albo 12 na 10 nanometrach z usprawnionymi rdzeniami i z nową architekturą, a nie Skylake. Bo jeżeli to nie nastąpi, no to tutaj AMD osiągnie gigantyczną przewagę w grach.
Oczywiście ten procesor ma mieć też zwiększone TDP chyba do 120, coś takiego watów, ale no wiecie, no to jest, zawsze wszyscy o tym mówią. Było tak przy premierze RTX-ów, przy premierze 10. generacji Intela, przy premierze wcześniejszych Ryzenów. Ojej, takie duże TDP, łopanie, co my z tym zrobimy? No nic, efekt jest taki, że nic, że nadal jedziemy na tych samych Krakenach, innych Grandisach od Silentium PC i nie potrzebujemy lepszego chłodzenia, dajemy radę, nasze zasilacze dają radę. Ten wzrost TDP nie jest nigdy takim czynnikiem, który by nas w jakiś sposób ograniczał, jeżeli chodzi o korzystanie z danego procka. Powiedzcie mi, czy ktoś kiedykolwiek z Was sobie pomyślał, nie no, wysokie TDP, nie, to nie kupię, nie, nie biorę, nie. Nikt tak nigdy nie pomyślał i nikt tak nigdy nie pomyśli. TDP jest ważnym czynnikiem, istotnym, bo wiadomo, im chłodniejszy procesor, tym lepiej go podkręcać. Natomiast nie jest czynnikiem, moim zdaniem, w jakikolwiek sposób wpływającym na decyzję o zakupie danego procesora. No i nie będzie takim czynnikiem. Dużo, dużo osób, specjalistów rozwodzi się nad tym. W sumie właściwie nie wiem dlaczego, a mało z nich wspomina o tak istotnym czynniku jak IPC. To jest dla mnie śmieszne. Mówią o ilości rdzeni, mówią o taktowaniu, potem się skupiają na TDP, a IPC jakby nie istniało. No to jest taki w sumie... Co to jest IPC? No jest, bo jest. Nie wiem, czy oni to w ogóle zauważają, ale jest to bardzo, bardzo istotny czynnik, jeżeli chodzi o moc pojedynczego rdzenia. No wiadomo, jest tam jeszcze gdzieś taki czynnik jak litografia. Litografia tak naprawdę sprawia, ile mamy tranzystorów na jednostkę powierzchni. No to już jest osobna kwestia, więc, ale też bardzo istotna. Ale właśnie bardziej ta litografia zdefiniowana przez ilość tranzystorów na jednostkę powierzchni jest istotna niż sama litografia sama w sobie, bo może być tak, że w jednej litografii na przykład TSMC 7 nanometrów zmieści mniej tranzystorów na centymetrze kwadratowym niż Intel w swojej litografii 10 nanometrów zmieści tych tranzystorów na centymetrze kwadratowym. Może dojść do takiej sytuacji, no ale nie musi, to jest hipotetyczna sytuacja. Natomiast wracając do wydajności właśnie tego Ryzena 5900, może to być naprawdę solidna jednostka i moim zdaniem, jeżeli te przecieki się sprawdzą, no to 10. generacja Intela no pójdzie spać zwyczajnie. Wydaje mi się, że Intel wypuści od razu 11. generację jako odpowiedź. Będzie to odpowiedź mniej więcej zrównująca się, ale być może nawet słabsza od Zen trójki. Dopiero może następna generacja, 12, przynieść tutaj znaczącą poprawę.
No tak mi się wydaje. Czy tak będzie na pewno, no to nie jestem tego w stanie z całą pewnością orzec. Natomiast taki wzrost zegara, oczywiście miejmy nadzieję, że to na wszystkich rdzeniach, połączony z takim wzrostem IPC da naprawdę solidną wydajność. Na pewno te procesory będą wtedy wydajniejsze od 10. generacji Intela. No i zwolni się ten trochę bottleneck w kartach najnowszych RTX-ach, nie? Dobrze, także na dzisiaj kończymy. Już wiemy wszystko, że naprawdę może być monstrualnym procesorem ten Ryzen 5 3900. No, na pewno będzie mocarniejszy niż i9, jeżeli te przecieki się potwierdzą. No mam nadzieję, że tak będzie, bo wtedy Intel znowu będzie musiał spinać dupę, żeby pokazać coś lepszego. No i dzięki takiej właśnie wojnie my, jako konsumenci, zawsze mówię, na wojnie zawsze korzystamy, my konsumenci. Tutaj akurat jest przeciwna sytuacja w stosunku do tego, co jest na normalnych wojnach, gdzie osoby postronne najczęściej najwięcej tracą. Tutaj osoby postronne, konsumenci najwięcej zyskują na wojnie dwóch gigantów o hegemonię. Właściwie najlepiej by było, żeby żaden z nich nie wywalczył tych hegemonii, tylko żeby jak najdłużej, przez jak największą ilość lat przeciągali linę, trzymając w miarę równy poziom. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Zapraszam jutro o godzinie 17:45. Pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, no i oczywiście komentarz. Ja odpowiadam na wszystkie, więc jeżeli ktoś dooglądał tutaj, dziękuję wszystkim, którzy pooglądali do tego momentu. Szapoba, jesteście moimi ulubionymi widzami, bo oglądacie całe moje filmy. Zapraszam do sekcji komentarze, będę z Wami rozmawiał. A na dzisiaj dziękuję i zapraszam jutro o godzinie 17:45. Cześć!